Od kilku miesięcy świdniczanie i nie tylko ponownie mogą kupować i serwisować swoje auta w salonie marki Opel. Choć lokalizacja samego salonu się nie zmieniła, to jednak gruntowne zmiany czekają na klientów. To za sprawą firmy Centrum T M T, która przejęła świdnickiego Opla. Centrum T M T na rynku motoryzacyjnym istnieje już czternaście lat, prowadząc sprzedaż i serwis samochodów marki Skoda zarówno we Wrocławiu, jak i Dzierżoniowie. Obserwując sytuację na rynku motoryzacyjnym, Centrum T M T postanowiło wyjść naprzeciw oczekiwaniom klientów i poszerzyło ofertę o sprzedaż i serwis samochodów marki Opel. W kwietniu dwa tysiące dwunastego roku otwarty został największy w Świdnicy salon oraz serwis Opla na najwyższym poziomie europejskim.
Jako firma Centrum T M T jesteśmy związani z motoryzacją już od dziewięćdziesiątego ósmego roku. Od, od właśnie od, od tego roku prowadzimy e, sprzedaż e, Skody. E, zarówno w Dzierżoniowie, jak i od pięciu lat już we Wrocławiu mamy największy salon e, wrocławski. No i w ostatnim czasie no, pojawiła się taka możliwość, żeby rozszerzyć swoją działalność o kolejną markę, która naszym zdaniem zasługuje na to, żeby na tym naszym lokalnym rynku być i żeby w końcu zaczęła być dobrze postrzegana. Chcemy tą naszą jakby markę wprowadzić w tym momencie do Opla. Tą, którą już mamy wypracowaną od, od wielu lat.
W obrębie około pięćdziesięciu kilometrów od Świdnicy próżno szukać salonu marki Opel, stąd Centrum T M T w trosce o klientów postanowiło reaktywować świdnicki salon, w którym na odwiedzających czeka fachowa obsługa, bogaty asortyment i profesjonalny serwis. Centrum T M T to rzetelna firma z wieloletnim doświadczeniem, co potwierdzają liczne nagrody. Jedną z najbardziej prestiżowych jest zdobycie czwartego miejsca w kraju za najlepszy salon we Wrocławiu według tygodnika Auto Świat oraz uzyskanie tytułu wiarygodnej i dynamicznej firmy w rankingu Skrzydeł Biznesu. W świdnickim salonie Opla na klientów czeka szeroka gama aut, w tym najnowsze modele, jakie marka wypuściła w tym roku na rynek. Są to Zafira Tourer, Astra G T C, Opel Mokka oraz Astra cztery z nadwoziem sedan.
W związku z tym, że jesteśmy już praktycznie jedną nogą Pod koniec dwa tysiące dwunastego roku już możemy zaproponować bardzo korzystne ceny na modele, które w tej chwili posiadamy, jak i na modele, które byśmy musieli dla klienta dopiero zamówić do produkcji. Związane będzie to już z wyprzedażą. Zapraszamy też do naszego salonu celem poznania nowych modeli. Paletę samochodów mamy naprawdę bardzo szeroką, bo od małych aut miejskich po duże samochody dostawcze. Dlatego szeroko otwieramy ramiona do każdego typu klientów, zarówno do firm, jak i klientów indywidualnych. Nasi doradcy klienta są na tyle przygotowani, żeby mogli w pełni e, tutaj pomóc klientowi w doborze samochodu pod jego własną osobę. Bo tak jak pani mówi, nie zawsze klient do końca wie tego, e, czego oczekuje, prawda? I od tego jesteśmy my, żeby mu tutaj e, pomóc w tego, wyborze tego samochodu pod jego konkretne potrzeby.
Jest zupełnie nowy skład zespołu tutaj. Staramy się zbudować, tak jak widać na zewnątrz obiektu, staramy się zbudować dobry wizerunek firmy. Przede wszystkim stawiamy na nową, lepszą jakość Opla tutaj dla mieszkańców Świdnicy, a także okolicznych miejscowości.
Centrum T M T gwarantuje nową jakość marki Opel. Długoletnie doświadczenie w branży motoryzacyjnej pozwala sprostać najbardziej wymagającym oczekiwaniom klientów. Jednocześnie ciągły rozwój w branży wymusza szybkie zmiany w zakresie obsługi, jak i wyposażenia, a firma dotrzymuje kroku najlepszym.
Zupełnie zmieniła się jakość przede wszystkim obsługi klienta. To jest pierwsza rzecz, jaka tutaj, na jaką klienci przede wszystkim zwracają uwagę. Czyli do tej pory ci klienci, którzy już do nas trafiają, którzy mają skalę porównawczą z tym, co działo się wcześniej, zanim my tutaj zaczęliśmy swoją działalność, więc z całą pewnością tutaj jest zupełnie nowa jakość. Cały czas staramy się tą jakość podnosić. Robimy wszystko, żeby klienci byli zadowoleni z naszych usług.
Profesjonalny serwis to nie tylko doświadczony zespół fachowców, ale i najwyższych standardów sprzęt. Takim właśnie dysponuje świdnicki serwis Opla.
Oferujemy pełen zakres usług serwisowych samochodów marki Opel, natomiast nie boimy się także podejmować tematów obsługi samochodów innych marek niż, niż marka Opel. Natomiast z uwagi na to, że jesteśmy autoryzowanym serwisem marki Opel, no to głównie te samochody i wszelkie naprawy, łącznie z blacharsko-lakierniczymi tych samochodów. Posiadamy fachowy sprzęt, tak jak pani powiedziała, posiadamy też przeszkolony personel, szkolenia wciąż trwają, cały czas też staramy się podnosić, tak jak wcześniej już mówiłem, jakość naszych usług, nie tylko od strony jakby obsługi klienta, ale też od strony tutaj serwisowej, od strony mechaników.
Salon Opel w Świdnicy oferuje zarówno fabrycznie nowe, jak i używane samochody. Wyspecjalizowany serwis gwarantuje sprawność każdego pojazdu. Centrum T M T dokłada wszelkich starań, by salon i serwis oferowały usługi na najwyższym poziomie. Dodatkowo serwis zapewnia naprawy blacharskie i lakiernicze z pakietem Assistance. Każdy klient przed zakupem może liczyć na jazdę próbną wybranym przez siebie modelem. Centrum T M T to nowa jakość marki Opel.